Cześć, witam Was w kolejnym materiale. Słuchajcie, w komentarzach napisaliście z prośbą o przetestowanie tornadorów, o zaprezentowaniu, jak się tymi tornadorami pracuje, jakimi tornadorami pracujemy my. Biorę na pokład dzisiaj kwestię tornadoganów, zarówno na mokro, na sucho, przeróżnych przekładek. Zobaczycie, jak to wygląda u nas w firmie. Idziemy na backstage i nagrywamy. Naszym dzisiejszym pacjentem do testów będzie Dacia Duster i słuchajcie, Tornadory moim zdaniem zostały zaprojektowane głównie właśnie dla takich samochodów. O co w tym wszystkim chodzi? Generalnie o jakość materiałów stosowanych w samochodach. Słuchajcie, Dacia no nie cechuje się zbyt wysoką jakością tworzyw, a szczególnie właśnie wykładziny. To jest wykładzina, która bardzo lubi wchłaniać piasek, brud, zanieczyszczenia, błoto i tak dalej, więc odkurzanie tego klasyczną metodą jest po prostu bardzo uciążliwe. Jak mamy samochody wyższej klasy, ta wykładzina jest na tyle puszysta, czy jak można to inaczej określić, po prostu rezonuje, oddaje nam ten piasek, jeżeli po prostu się klasycznie odkurza. Oczywiście, jeżeli ktoś 2 lata w ogóle odkurzaczem nie robił swojej wykładziny, to i tak ona będzie zapiaszczona dosyć mocno. Natomiast wtedy też Tornadora jak najbardziej możemy użyć. Nie chodzi mi o to, że Tornadory są do samochodów niższej klasy, a do wyższej klasy już nie. Chodzi o to, że przy tej niższej klasie niestety Tornador jest niezbędny, po prostu. Zaprezentuję Wam, jakie ja Tornadory mam i jak ich używamy. Także pierwsze co, idziemy do półki, bo dzisiaj miałem dostawę swoją drogą, także idziemy zobaczyć, co przyszło, jak to wygląda. Szybkie ogłoszenia parafialne. Słuchajcie, od 5 do 8 lutego, czyli od poniedziałku do czwartku, prowadzimy szkolenie czterodniowe. Jeżeli jesteś zainteresowany tematem detailingu, chciałbyś rozwinąć u siebie taki biznes na naprawdę fajnym, wysokim poziomie i chciałbyś przede wszystkim monetyzować tą pracę zgodnie ze sztuką, no to zapraszam Cię, nie może Cię zabraknąć. Zostały nam dwa ostatnie wolne miejsca. Kolejne szkolenie dopiero w marcu. Jeżeli interesuje Cię jakikolwiek termin, napisz, będziemy już realizować dla Ciebie termin, żeby go zarejestrować i zapisać, żebyś nie musiał się stresować, że znowu Ci coś przepadnie. Koszt takiego szkolenia klasycznie 4000 zł brutto. To jest cała inwestycja potrzebna do spędzenia 4 dni naprawdę przy fajnej, ciekawej i przede wszystkim rozwijającej pracy. Nie jest ona skupiona tylko na detailingu, czyli na tym, co pokazuję na co dzień na YouTubie, ale przede wszystkim na kwestii marketingowej i biznesowej, żeby faktycznie to, co nauczysz się przy samochodach, odzwierciedliło się w kieszeni. Taki jest zamysł i cel tego szkolenia. Co prawda to była pierwsza część organizacyjna, druga to jest szkolenie event, który tworzymy razem z Cleantle 17 lutego. Przychodzę specjalnie w sobotę dla Was, żebyście nie musieli brać wolnego i zastanawiać się, jak sobie pochytać dniówki w pracy. Wiem, że często właśnie macie z tym największy problem, żeby odnaleźć się w środku tygodnia, więc stwierdziliśmy, że będziemy robić teraz takie eventy jednodniowe w weekendy, więc ja przychodzę w sobotę, będzie cała ekipa od Cleantle, będziemy uczyć się aplikować powłoki ceramiczne. Ja na tym szkoleniu, na evencie będę prezentował również różne rodzaje powłok ceramicznych i przedstawię Wam ich różnice na różnych maskach, na różnych panelach testowych. Oczywiście w ramach tego eventu będziemy robić cały samochód, proces dekontaminacji, glinkowania, odtłuszczenia oraz zabezpieczenia go powłoką, więc jeżeli zaczynasz swoją przygodę z detailingiem, jesteś na etapie mycia samochodów, chciałbyś rozwinąć się właśnie o powłoki, to zapraszam Cię, nie możecie zabraknąć. Te szkolenie jest tanie, kosztuje raptem 5 stówek, to jest cały koszt, ale w ramach tego szkolenia dostajesz również powłokę Cleantle Admire, więc można powiedzieć, że to jest takie szkolenie z produktu, które dostajesz, ale uczysz się od najlepszych, przynajmniej takie jest założenie. Zapraszam, tutaj lista osób maksymalnie do 20, jest całkowicie otwarta, 17 luty, jeszcze kawałek czasu jest, ale im prędzej się zapiszesz, tym lepiej, bo zapewne szybko się zamknie, tak jak ostatnie szkolenie z XPEL-a, za które uczestnikom bardzo dziękuję. Jeżeli jesteście chętni na kolejne szkolenia, jeżeli chodzi o takie jednodniówki, piszcie w komentarzach, jaki temat by Was interesował. W planie mamy szlifowanie lakieru, w planie mamy kolejne polerowanie, no i przede wszystkim kolejne folie ochronne, bo to jest temat, który cały czas wraca jak bumerang i cały czas o tym zagadujecie. Piszcie w komentarzach, a tymczasem nie przeszkadzam, lecimy dalej z materiałem. Słuchajcie, żeby nie było, nie jest to żadna reklama sponsorowana. Nie będę Wam tutaj proponować produktów, za które ktoś zapłacił, żebym proponował. Na to mianowicie chodzi o to, że zakupiłem sobie tornadory Benbowa, świeżutko, dlatego że próbowałem również takich tornadorów z chińskiej strony sprzedażowej. No i te chińskie niestety, jak widzicie, raz, że są klejone, dwa, że po prostu się strasznie zapchały, strasznie się zużyły. Są zrobione z takich materiałów, przyznam szczerze, średniej jakości. Na to wygląda, tak właśnie to wynika, no bo szybko się zużyły. I kupiłem kilka, a wszystkie zostały gdzieś tam zniszczone. Benbowe mam od dłuższego czasu inne, za chwilę Wam pokażę, między innymi taki. I one sprawują się naprawdę nieźle. Co prawda zachęcam do tego, żebyście sobie kupowali markowe produkty, ale zachęcam do tego również, żeby jednak sprawdzać ofertę konkurencji, bo czasami po prostu nie ma sensu przepłacać. W tym przypadku okaże się, zobaczymy, jak ten podziała, natomiast jeżeli chodzi o samą markę Benbow, raczej jest godna polecenia. <clears throat> Jeżeli chodzi o tornadory, no to mamy właśnie, tak jak możecie zobaczyć, tornador taką zwykłą tubą. To jest bardzo proste urządzenie, które posiada tutaj specjalną taką dyszę na rolce, na łożysku, która po prostu pod wpływem sprężonego powietrza dostaje właśnie taki ruch wirowy, który bardzo intensywnie jest w stanie wybić nam z powierzchni piasek i inne zanieczyszczenia. Stosujemy co prawda również innego typu przekładki, zaraz Wam pokażę. Tu mamy chociażby jedną zainstalowaną. Chłopaki pracują przy Daci. Używamy też tego typu pistoletów z zwykłą po prostu końcówką, z takim intensywnym, prostym strumieniem. No przede wszystkim to stosujemy do szczelin, żeby wjechać w miejsca, gdzie taka Nakładka Tornadora z tubą po prostu się nie mieści. Często trzeba coś spod fotela wydmuchać, czy w jakiś sposób gdzieś tam w jakieś zakamarki dojechać i wówczas taki zwykły pistolet po prostu z prostym końcóweczką, a szczególnie przedłużoną, naprawdę fajnie się do tego sprawdzi. Oczywiście przy tego typu sprzętach uważajcie, żeby sobie nie uszkodzić jakiegoś elementu, bo jednak 8 bar potrafi naprawdę dosyć mocno wydmuchać i wyczesać. Przechodzimy z powrotem do tornadorów. To Wam jeszcze raz zaprezentuję różnicę, żebyście sobie zobaczyli. Jeżeli chodzi o samo ułożyskowanie, to wydaje mi się, że tu też jest różnica w jakości. Choć wygląda to tak samo, jeżeli chodzi o sam tornador, sam pistolet, jest on inny. Ta budowa jest w sumie bardzo, bardzo zbliżona, bardzo podobna. Natomiast no nie doszukujmy się teraz, czy to jest ten sam produkt, czy nie, a po prostu ma inny logotyp, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Jest to kwestia po prostu no, jakości producenta, którą nam zapewnia. Jeżeli sprzęt nam się popsuje w mniejszym czasie niż mamy gwarancję, no to możemy sobie go reklamować. U Chińczyka no wiadomo, jak to bywa. Więc mamy tutaj ułożyskowanie i tu też jakość w tych łożyskach, jakość w tych metalowych końcówkach ma znaczenie, więc warto na to zwracać uwagę. Tego typu tornadory stosujemy do wydmuchiwania, do wyodkurzania na przykład dywaników i zaraz właśnie do tego przejdziemy. Oczywiście pokażę Wam również, sparuję je z innymi, żebyście mieli całe rozeznanie i porównanie. Słuchajcie, do tornadorów oczywiście potrzebujemy sprężone powietrze, więc my tutaj mamy węża, w którym mamy nabite 8 barów ciśnienia. Jeżeli chodzi o ciśnienie, tu naprawdę jest to dosyć istotne, żeby one nie tylko było wysokie, czyli te 8 bar, ale przede wszystkim, żeby one było trwałe, żeby Wam zbiornik nie wypuścił tego powietrza za szybko, bo za chwilę znowu się zaczyna napompowywać, ale ta efektywność pompowania zbiornika musi być na tyle wysoka, żebyście mieli cały czas dostęp do sprężonego powietrza. Więc kompresor, no minimum 200 litrów na jedną osobę do pracy przy wnętrzu to jest w ogóle minimum z minimum. No, na 150 działałem kiedyś i przyznam szczerze, było to bardzo uciążliwe. Tornador po 30 sekundach pracy już nie miał mocy do pracy, musiałem robić przerwy. Więc takie 300 litrów to jest optymalne do tego, żeby zrobić sobie całe wnętrze bez zadyszki, bez przerw. Pierwsze co, bierzemy sobie naszego Benbowa, naszego Tornadora z tubą klasycznego do wydmuchiwania. Zaraz Wam pokażę jego minusy, ale również jego gdzieś tam jakieś zalety. Słuchajcie, mamy tutaj wykładzinę, która ma dosyć dużo wbitego piasku. No i po prostu przechodzimy sobie do jego wyczesania. Jedynie jak możecie zobaczyć, oczywiście mam nadzieję, że hałas nie zagłuszy nam tutaj całego tego filmu. Jak możecie zobaczyć, przy użyciu tego typu końcówki wszystko jest wydmuchiwane na zewnątrz, czyli opryskujemy sobie i rozrzucamy cały ten piasek i kurz po naszym wnętrzu, więc jest to etap raczej wstępny, po zwykłym takim klasycznym odkurzeniu. Niestety no, fakt tego, że trafia to do naszych płuc, do naszych oczu, na nasze całe ciało, nie jest zbyt przyjemny, więc tego typu końcówki my stosujemy do odkurzenia sobie na przykład dywaników na zewnątrz, albo jak wyciągamy fotel, żeby sobie go przedmuchać jak najbardziej. A przede wszystkim do czego używamy tych końcówek?
Bez żadnego tutaj wyciągu do czyszczenia padów polerskich. To są najbardziej bezpieczne, najdelikatniejsze, a jednocześnie dosyć intensywne urządzenia do wydmuchiwania, bo jednak takie sprężone powietrze punktowe ma dosyć dużą siłę, wówczas pady polerskie możemy sobie szybko zniszczyć, a tak jest to naprawdę fajne urządzenie, uwzględniając, że wszystko dookoła będzie brudne. I tutaj mamy bardzo fajne rozwiązanie i pokażę Wam, jak ono wygląda. Więc to zostawiamy sobie na później, ewentualnie, żeby sobie dywaniki na zewnątrz wyodkurzać, żeby się nie męczyć. I właśnie Wam pokażę, z czego wynika właśnie ta męczarnia. Z trzymaniem urządzenia, które jest mniej poręczne. Tutaj mamy Benbowa, Tornador z końcówką do odkurzacza. Tą końcówkę podpinamy sobie właśnie do odkurzacza i konstrukcja wygląda w następujący sposób. Jest to po prostu mniej poręczne niż taki zwykły bzytek, którym sobie możemy wszędzie operować, bo tutaj musimy uwzględnić, że mamy jeszcze ten wąż. Ale co za tym idzie? No fakt, że nie mamy tego w ustach, nie mamy tego w oczach. Moglibyśmy co prawda pracować w maseczkach, w okularach, ale mimo wszystko nie jest to aż tak komfortowe w momencie, kiedy po prostu zrobimy tak, a jednocześnie tak. Tu jak mogliście zobaczyć, nie powstała już właśnie ta chmura pyłu i tego dymu z piasku, dlatego że ona została wciągnięta przez odkurzacz. Normalna, oczywista rzecz. Co prawda mam jedno usprawnienie i one już zostało gdzieś tam zajawione, ale wiem, że o to pytaliście, więc idę po dodatkowy sprzęt, żeby Wam coś zaprezentować alternatywnego do tego, no bo nie oszukujmy się, no jest to po prostu duże, nieporęczne, niepraktyczne, szczególnie jak chcemy gdzieś pracować, no musimy starać się, żeby sobie nic nie uszkodzić, zarówno jak i sprzętu, jak i samochodu, no i przede wszystkim cały czas to trzymać, żeby nam się to nie wypinało, bo wystarczy mocniej pociągnąć, a szczególnie już w takich wyrobionych końcówkach, chociażby, które my mamy. Także idę po jeszcze jeden dodatkowy sprzęt do pracy na sucho i Wam go zaprezentuję. Co prawda jest to trochę nie fair, że pokazuję Wam sprzęt, którego nie jesteście w stanie kupić, bo jest to prototyp w fazie testowej i cały czas producent, który zaprojektował to, rozkminia plan tak naprawdę wdrożenia tego produktu na rynek, także może kiedyś się uda. Słuchajcie, to jest Tornador na tej samej zasadzie działający jak ten Benbow, ale jest on zintegrowany już z wężem ciśnieniowym. Wszystko jest schowane tutaj w tubie, w środku, więc jakbyśmy chcieli jakieś większe kawałki tym odkurzać, no to raczej nie, dlatego że mamy to wszystko gdzieś tutaj bardziej ściśnięte w środku. To jest do wydmuchiwania piasku i do tego to zostało też stworzone. Podpinamy sobie znowu do naszego ciśnienia.
Czasami się tak zdarza. Podpinamy sobie węża. Ok. No i słuchajcie, mamy jedną końcówkę, bez żadnej zabudowy, po prostu jakbyśmy podchodzili z odkurzaczem do samochodu, który również będzie nam zasysał, a jednocześnie, no tutaj wydajność, tak jak powiedziałem, ułożyskowanie ma znaczenie. Jakość tych łożysk, jakość tego samego elementu obrotowego przekłada się bezpośrednio na wykorzystanie waszego ciśnienia w układzie. Pomimo że tam było takie same ciśnienie 8 barów, bo wymąż jest ten sam, to tutaj samo to aż po prostu drga z tego, jak ją to jest w stanie przełożyć siłę. Więc tutaj jakość, no w przypadku Benbowa, no nie przekłada się na to, co jest w tym produkcie, ale niestety nie możecie go kupić, więc póki co odsyłam właśnie do produktów Benbowa. Przechodzimy teraz do kolejnej prezentacji odkurzania. Jest to prosty, oczywisty proces, ale chcę Wam pokazać po prostu zalety tego typu urządzenia. Oczywiście też posiada swoje wady, chociażby uniemożliwia nam wejście w jakieś szczeliny tu między fotel, nie jestem w stanie się dostać, ale na to również za chwilę Wam przedstawię patent. Natomiast teraz przechodzę znowu do odkurzenia i zobaczymy.
All the things you think is wrong with you is just a doorway to the discovery of your strength.
Jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy Tornador w ogóle jest skutecznym urządzeniem, możecie zobaczyć, ile tego nagaru, ile tego syfu zebrało się w samej tubie w środku. Słuchajcie, tam powstaje taki specjalny wir, to się nazywa jakiś tam wir Venturiego, czy w jakiś tam sposób jest to określone <clears throat> profesjonalnie przez fizyków. Chodzi o to, że zawirowania powietrza, które te urządzenie powoduje, sprawiają, że one zostają już przez samego Tornadora wciągane do góry. Że całe to nie jest tylko wybijane i leci w lewo, w prawo, ale wychodzi to do góry i dzięki temu trafia do środka do tuby. Przy okazji używając odkurzacza po prostu trafia do naszego odkurzacza i to jest dzięki temu dodatkowe usprawnienie. Mamy po prostu dwa elementy, które są w stanie nam podbić cały piasek do góry. Teraz co prawda pokażę Wam jeszcze jedno dodatkowe urządzenie, które już takiej tuby nie ma i specjalnie zostało to właśnie tak zaprojektowane, żeby to było jak najbardziej kompaktowe i malutkie. Tak jak Wam pokazywałem klasyczne pistolety, które służą do wydmuchiwania, no to tutaj również taki pistolet do wydmuchiwania nie jest w stanie Wam wybić piasku ze szczelin pomiędzy fotelami, ale jest w stanie się zmieścić. A to urządzenie również jest w stanie się zmieścić, ale jest w stanie również fajnie <clears throat> podbić cały ten piasek i cały ten nagar, który jest w wykładzinie. Także idziemy przetestować tego Tornadora. Niestety też nie jest dostępny w sprzedaży, chyba że nie znam po prostu kompletnie, kompleksowo całej oferty.
Ale po prostu odsyłam Was do sklepu Mr. Cleaner, przeszukajcie wszystkie możliwe opcje z tornadorami i będziecie w stanie odnaleźć to, co Was najbardziej interesuje. Zakujemy sobie węża, bo wypada ta końcówka. O, ciach. Trzeba umiejętnie tym operować. I zobaczcie tego małego wariata. Wydaje się niepozorny, a patrzcie. Jest naprawdę strasznym gigantem, jeżeli chodzi o moc. No i my sobie tego używamy akurat do czyszczenia tutaj tej szczeliny między fotelem. Jest to okute na końcu taką gumką, która nadaje też odpowiedni kąt. Możemy sobie to regulować, właśnie tą siłę tak naprawdę, ale przede wszystkim zabezpiecza to nam ewentualnie tworzywa. Ja mogę tym dotknąć i nic tym nie uszkodzę, to co ewentualnie co się stanie, to po prostu gumka nam zostawi taki ślad po sobie, więc nie jest to niebezpieczne urządzenie, ale oczywiście i tak zwracam uwagę, jak tym operujemy. Wjeżdżam sobie właśnie w szczelinę, w zakamarki, albo bardziej precyzyjnie tam, gdzie po prostu mam zamiar i tam, gdzie intencjonalnie chcę coś lepiej wyodkurzać. Więc taki mały wariacik również bardzo się przydaje. Możemy również spokojnie wjechać sobie do schowka, gdzie tutaj tuba mogłaby nam się po prostu nie zmieścić. No i sobie wydmuchiwać do samego końca wszystkie niepotrzebne elementy, które nas interesują. Temat tornadowania i odkurzania na sucho mamy zakończony. Czas przejść do odkurzania na mokro. Oczywiście pierwszym etapem przygotowania naszej wykładziny to jest właśnie dobre jej odkurzenie. Nie wiem, czy było widać to, jak przetornadowałem same fotele i kłęby pyłu z tego wyciągnęliśmy przy okazji. No to jest najważniejszy etap do tego, żeby móc to przede wszystkim wyprać. Więc tu jest kwestia użycia albo odkurzacza piorącego, którego ja osobiście rzadko używam i nie lubię z uwagi na to, że jest to po prostu niezbyt potrzebne przy samochodach, które do nas zjeżdżają. My nie mamy bardzo mocno zanieczyszczonych samochodów, głównie skupiamy się na zabezpieczeniach, więc to czyszczenie u nas jest bardziej takim dodatkiem. Słuchajcie, do prania możemy zastosować zamiennie dla odkurzacza piorącego tornadora. On również zawiruje nam powietrze przy okazji razem z płynem, który mamy do prania. No a następnie po prostu możemy sobie to przebonetować, wyciągając te zanieczyszczenia, ten brud, który rozpuści się poprzez chemię, który się również wybije poprzez sprężone powietrze. Zbierając to na mikrofibrę mamy uzyskany efekt czystych foteli, które są po prostu przeprane. Co prawda do foteli może kwestia tornadorów idealna nie jest, ale do wykładziny już jak najbardziej, bo tam nie mamy gąbki, gdzie może nam brud ewentualnie migrować do środka, a w wykładzinę po prostu mamy zewnętrzny materiał, który jak z zewnątrz jest wyprany, to nie ma więcej pytań. Bierzemy sobie jednego z tornadorów, słuchajcie, mam dwa, jeden wytrzymał, i to są również tornadory Benbowa, jeden wytrzymał 5 lat, to jest ta wersja Black, ta najdroższa, ale tutaj stwierdziłem, że chcę po prostu kupić coś jakościowego, co się nie będzie psuło, więc to Wam jak najbardziej rekomenduję. Nie kupujcie tych tańszych, bo będziecie po prostu się borykali z problemami, chyba że robicie takie pranie raz na 2 lata, no to wtedy w porządku. Jeżeli pierzecie codziennie, to weźcie sobie tornadora, który ma odpowiednią końcówkę z odpowiednią wytrzymałością.
I naprawdę będziecie z tego tytułu zadowoleni. Mamy zbiorniczek z płynem. Myślę, że sobie po prostu dolejemy tu, zrobimy sobie nową substancję. No i będziemy podchodzili do wyprania tej wykładziny. Jest już wstępnie odkurzona. Ostatni etapem oczywiście odkurzania będzie zebranie tego luźnego piasku, który się wszędzie przesypywał. No i przechodzimy do prania. Także zaprezentuję Wam, jak to działa.
All the things you think is wrong with you is just a doorway to the
Słuchajcie, ja do prania wykorzystuję dwóch środków. Albo APC, albo Pure Chemie Attack. Attack od Pure Chemie jest takim środkiem podobnym bardzo do APC, ale ma taki stricte zapach świeżego prania, co mi się bardzo podoba i przede wszystkim jest turbo skuteczny. Jeżeli chodzi o tapicerkę materiałową, no to APC świetnie się nada na plastiki. APC świetnie doczyści właśnie jakieś progi, jakieś elementy mocno zanieczyszczone, ale twarde. A Pure Chemie Attack rewelacyjny jest nie tylko do twardych powierzchni, ale również właśnie do tych miękkich, do tapicerek. Jest to po prostu mój faworyt i ja zawsze po niego sięgam. Proporcje 1:10 średnio sobie takie właśnie uwzględniamy. Tutaj mamy miarkę, którą sobie zaraz zobaczę. Mamy troszeczkę za dużo wody, ale zawsze najpierw nalejcie sobie wodę, później płyn, bo jak najpierw nalejecie płyn, będziecie dolewać wodę, będzie Wam się robić tyle piany. Więc idę po Ataka, no i próbujemy.
to the discovery of your
Zasada działania jest bardzo prosta. Trzymamy spust, płyn razem z powietrzem jest podawany. Mamy tutaj oczywiście możliwość regulacji ilości tego płynu, więc nie chcemy przesadzić. Nie chodzi o to, żeby przemoczyć, choć ilość wydobywanego płynu jest naprawdę dosyć malutka, więc nie musimy się tym aż tak przejmować, ale mimo wszystko na plastikach gdzieś tam by się nam to zaciekało, nie jest to potrzebne, więc dostosowujemy sobie wedle potrzeb. Do odprania tapicerki używamy więcej płynu, do czyszczenia twardych elementów, bo również jak najbardziej można, używamy tego płynu znacznie mniej. Wtedy mamy trochę dwa w jednym, nie musimy używać pędzelków, bo jednocześnie nam to wyczyści wszystkie zakamarki sprężonym powietrzem, tym ciśnieniem, które tu powstaje, a sama chemia już będzie rozpuszczać na elemencie zanieczyszczenia. Oczywiście nie łudźcie się, że będziecie w stanie takim tornadorem wyczyścić idealnie wnętrze. Czasami trzeba sięgnąć po scrub pada, szczoteczkę bądź nawet magiczną gąbkę, więc są to niezbędne elementy dodatkowe do detailingu wnętrza, natomiast to po prostu pomaga nam ogarnąć te wnętrze szybko, sprawnie, przyjemnie, jako taki wstęp, a później ewentualne poprawki nanosimy już miejscowo tam, gdzie jest to niezbędne. Ja tym sposobem wypiorę sobie cały fotel i tutaj wykładzinę kierowcy, która jest najbardziej zanieczyszczona. Zobaczcie sobie, jak to wygląda przed i zaraz zobaczycie efekt po.
Przy okazji, jeżeli jesteście ze Śląska, prowadzicie własne studio bądź myjnię, polecam Wam usługi naszego wgniotkarza Angelo. Usuwanie wgnieceń bez lakierowania. Tu macie telefon, jeżeli jesteście chętni. Skorzystajcie, to jest nasz, można powiedzieć, freelancer, dojeżdża do nas, żeby nam pomóc właśnie z wgniotkami. Robimy to jako dodatkowa usługa. Wszyscy są z tego tytułu zadowoleni, zarówno klient Angelo, jak i my. Także jeżeli szukacie dobrego wgniotkarza, mobilnego również, no to korzystajcie. Słuchajcie, pranie zajęło mi dosłownie 4 minuty, jeżeli chodzi o strefę kierowcy. Myślę, że to jest naprawdę fajny czas. Jeżeli byście mieli to odkurzaczem piorącym, szczególnie tą wykładzinę robić, no samo zapinanie i rozrabianie płynów zajęłoby znacznie więcej czasu. Kolejnym oczywiście etapem, bo to nie jest wszystko, jest przetarcie tego wszystkiego, żeby wyciągnąć tą chemię z brudem, którą zaaplikowaliśmy na fotele. Jeżeli chodzi o chemię, brud, który po prostu rozpuścił się poprzez chemię, musimy to wszystko wziąć do mikrofibry. Zobaczcie sobie, jak ona wygląda. Jest czyściutka, jest naprawdę normalna. Zobaczymy sobie po samym bonetowaniu, w jakim stanie będzie ona po tym procesie, żebyście zobaczyli właśnie, że ten brud będzie migrować z tapicerki na naszą ściereczkę. Zrobimy to nijak inaczej, jak po prostu przecierając powierzchnię. Już przy okazji usuwamy nadmiar wilgoci z tej powierzchni, dzięki czemu proces suszenia będzie znacznie skrócony. Czyli możemy sobie wyprać taką tapicerkę i wydać klientowi samochód tak naprawdę za 2 godziny, bo tej wilgoci tu jest zdecydowanie mniej niż po odkurzaczu piorącym. Oczywiście wiadomo, że jeżeli mamy samochód, który wymaga dogłębnego prania, bo jest po prostu bardzo mocno zapuszczony, no to Tornador raczej się nie nada, to jest bardziej do odświeżenia tapicerki, taką jak tu możecie widzieć, która posiada jakieś pojedyncze plamy i przede wszystkim trochę tego kurzu, tego pyłu, no to jak najbardziej tak, natomiast do jakichś szczurów, ja to tak właśnie określam, samochodów, które są mocno zapuszczone, no to już wtedy musimy wjechać z odkurzaczem piorącym, nie ma się co łudzić. Ale mimo wszystko w naszym studiu 80-90% prac w zupełności taki Tornador wystarcza. Jeżeli chodzi o fotel, to już wszystko. Teraz przejdę do bonetowania wykładziny. Wszędzie tam, gdzie tylko używaliśmy naszego płynu ze sprężonym powietrzem, przecieramy na sucho. Nasza mikrofibra wygląda tak. Nie jest to najgorszy stan i już Wam wytłumaczę, z czego to wynika. Chodzi o to, że zabrudzenia w samochodzie przede wszystkim to w 90% kurz i piasek, czyli coś, co usuwamy przy użyciu odkurzacza piorącego. Jeżeli nie ma plam typu rozlana kawa, typu rozlane mleko, no to tak naprawdę samo odkurzanie już da taki efekt, jakbyśmy to po prostu wyprali. I to jest cała konkluzja detailingu wnętrza, jeżeli chodzi o wykładziny i używanie tornadorów. Samo odkurzanie już robi całą robotę. Plamy muszą powstać w wyniku płynów, w wyniku smarów, w wyniku jakichś właśnie wtarć płynnych substancji, a nie substancji twardych, które tutaj mamy przede wszystkim na wykładzinie. Więc samo odkurzanie już dało efekt, a bonetowanie razem z tornadorem na mokro po prostu doczyściło to do samego końca. Mamy tu jeszcze oczywiście troszeczkę luźnego piasku, który możemy sobie wyodkurzać. Natomiast taka właśnie metodologia, gdzie 90% roboty robi odkurzacz, jest najskuteczniejsza w detailingu. Nie musimy naprawdę często prać tapicerki, jeżeli dobrze zrobimy samo odkurzenie. I z Was do tego właśnie zachęcam, żebyście jak najczęściej wykorzystywali tornadory, bo one skrócą Wasz czas pracy, ułatwią Wam cały proces mycia, cały proces prania, później również tapicerki, a być może nawet sprawią, że pranie nie będzie potrzebne, zostanie tylko i wyłącznie takie odświeżenie delikatną chemią tej tapicerki, żeby zaczęła mieć swój pierwotny kolor, no i żeby się prezentowała jak najlepiej. Oczywiście materiał w Dacii, no niestety nie będzie wyglądać jak nowy i on już w fabryce wygląda jak wygląda, no to powiedzmy zostawimy to gdzieś tam już nie opisane do samego końca. Każdy wie, o co chodzi. No niestety ta motoryzacja czasami nas nie rozpieszcza i jest to dosyć utrudnione, ale mimo wszystko widzieliście proste i łatwe sposoby, jak można sobie z tym poradzić. Jeżeli chodzi o tornadory, zapraszam Was właśnie do Mr. Cleanera, z którym współpracujemy. My tam na co dzień zaopatrujemy się nie tylko w chemię, ale również właśnie w akcesoria detailingowe, czy to chociażby maszyny, czy właśnie tornadory. Jeżeli się podobało, poprosimy łapki. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. W tym roku bardzo mocno zwracamy uwagę, żeby tworzyć dla Was materiały, których przede wszystkim Wy oczekujecie. Nie będziemy starać się wymyślać koła na nowo, tylko będziemy tworzyć filmy i produkcje, w których będziemy skupiać się na Waszych prośbach. Więc napiszcie, jaki odcinek chcielibyście, żebyśmy nagrali, a myślę, że w kolejnych czy w kolejnych dwóch tygodniach taki odcinek się pojawi. Jeżeli taka współpraca z nami Wam odpowiada, zostawcie oczywiście suba, zostańcie z nami na dłużej i będziemy kolejne poradniki dla Was tworzyć. Dzięki za uwagę, cześć i do zobaczenia.